Witam serdecznie. Zapraszam do posłuchania audiobooku na podstawie książki Uwolnijcie nas stąd. O duszach czyśćcowych z Marią Simmą rozmawia Niki Elc. Dzisiaj, kochani, część trzynasta. Rozdział Kościoły i spowiedź. Zapraszam. Czyta Sylwia Niezapominajka. Gdy dusze czyśćcowe kierowały do Pani jakieś ostrzeżenia dotyczące obecnego stanu Kościoła, to odnosiły się również do samych budowli kościelnych. Zaczynamy rozdział Kościoły. Tak, również w tej kwestii dały mi poznać swoją opinię. Wiele aspektów kojarzonych z nowoczesnymi kościołami bardzo duszom przeszkadza. Kościoły służą wyłącznie modlitwie i spotkaniu z Jezusem i Maryją. Według dusz czyśćcowych nie potrzeba tam sprzętu, wyposażenia z górnej półki, pluszowych chodników, ani w ogóle niczego, co upodobniłoby kościół do salonu zamożnej rodziny. Kościoły są po to, by człowiek mógł się spotkać sam na sam z Jezusem. Dekoracje, które nie służą niczemu innemu jak tylko upiększeniu miejsca, powinny stamtąd zniknąć, gdyż rozpraszają uwagę. Dusze czyśćcowe również wspominały, że wiele elementów tak zwanej sztuki nowoczesnej ich przeraża. Niektóre nowoczesne dzieła sztuki rażą mrokiem i brzydotą, nie wspominając nawet o ich sprzeczności z prawdą historyczną. Poza tym Maryja powinna na nowo zająć w kościele szczególne miejsce. Tak czy owak, jedna kwestia jest ważniejsza od innych. Każde tabernakulum musi, stanowczo musi znajdować się w samym centrum. W centrum kościoła, a nie jakoś z boku lub w innym pomieszczeniu. Wyłącznie w centrum. Jeśli tak nie jest, to z kościoła robi się drugi ratusz. Proszę mi uwierzyć, że za każdym razem, gdy ktoś spogląda w stronę tabernakulum z miłością, Jezus wywyższa jego miejsce w niebie. Następna kwestia. Księża powinni wrócić do używania ambony.
Sprowadzanie kapłana do poziomu parafian to jeszcze jeden z trików szatana. Przemawiając z ambony, kapłan cieszyłby się o wiele większym szacunkiem. Nie powinno się rozdzielać żadnych społecznych funkcji w kościele, tylko skupić się na funkcjach związanych z sakrum. Trzeba wrócić do świętych, przynajmniej do świętego Józefa, świętego Michała Archanioła oraz świętego patrona danego kościoła. Ponadto mówiłam już o balaskach przy okazji przyjmowania Komunii Świętej. Wspomnianych rzeczy brakuje, a wszystkie udogodnienia wprowadzone w ostatnich dziesięcioleciach oddzielają nas od Jezusa i przez to cieszą szatana. Słyszałam o przypadkach kościołów, w których serwuje się kawę, trzyma się zwierzęta na kolanach i ustawia telebimy. Widziałam kościoły bez wody święconej przy wejściu oraz bez klęczników. To nie jest dobre i Jezus sobie tego nie życzy. Czy dusze są niezadowolone z nowoczesnych kościołów? Tego nie można powiedzieć. Widziałam kilka nowoczesnych kościołów, gdzie wszystko było na swoim miejscu. Jednak taki w Lienz, w Lienz z Tyrolu jest bardzo nowoczesny, ale równocześnie bardzo sprzyjający modlitwie i właściwie wyposażony. Tak więc nie zawsze brzydota, niesprzyjający modlitwie klimat i brak ważnych elementów są równoznaczne z nowoczesnością. Jednakże w większości przypadków nowoczesny wystrój jest daleki od estetyki, atmosfery modlitwy i wybrakowany. A o jakich funkcjach związanych z sakrum nowoczesne kościoły mogły zapomnieć? Tak, to następny problem. Im brakuje duszom czyśćcowym. Brakuje procesji, które są niczym krótkie pielgrzymki. Procesje dla Matki Boskiej lub procesje na cześć świętych były bardzo istotną częścią życia duchowego w przeszłości. Organizujemy parady na cześć drużyn sportowych i polityków, więc dlaczego już nie organizujemy procesji na cześć Jezusa, Jego Matki i świętych?
Wydarzenia tego rodzaju ukazują Jezusa i Jego świętych światu tak, jak to powinno być. Nieodwrotnie. Gdy przynosimy świat do domu Jezusa, jak to się często dzieje. Ponadto w wielu regionach świata kapłani już nie chodzą do domów z błogosławieństwem, co zwykło się czynić przynajmniej raz na rok. Brak wizyt duszpasterskich również osłabia wiarę, miłość i szacunek, które powinny naznaczać relacje między kapłanami a świeckimi. Przez zaniechanie tych wizyt szatan i jego demony mają o wiele łatwiejszy dostęp do domów. Utrata tego rodzaju świętych obrazków jest dla szatana powodem do radości. Ponadto nabożeństwo w pierwszą sobotę miesiąca zostało w wielu regionach świata zapomniane. Dla niego również należy powrócić do spraw tego rodzaju. Dano nam kapłanów. Potrzebujemy ich, a oni potrzebują nas, abyśmy wzajemnie przypominali sobie o swoich obowiązkach. Czy może mi pani powiedzieć, jak się, jak są odprawiane msze w pani kościele, tu w Santak? I czy dusze są zadowolone z tego, jak funkcjonuje parafia? Tak, są zadowolone z tego. Jakie zwyczaje tu pielęgnujemy? Balaski do Komunii Świętej są to zawsze i komunię przyjmuje się wyłącznie na język. Nie ma żadnych kobiet przy ołtarzu, nawet przy czytaniach, tylko ministranci płci męskiej. Jezus w tabernakulum jest w centrum, a Matka Boska i święci zajmują widoczne miejsca, gdyż jest kilka przedstawiających ich postaci, obrazów i rzeźb. Spowiedź odbywa się tu co tydzień i ludzie regularnie z niej korzystają. Adoracja Najświętszego Sakramentu i różaniec również cieszą się regularną frekwencją wiernych. Wszystkie dzieci siedzą w prezbiterium kościoła w czasie całej mszy. A tam ja się nimi zajmuję, aż do czasu, gdy dorośli wyjdą z kościoła. To służy utrzymaniu porządku i ciszy oraz uniknięciu sytuacji, gdy dzieci biegają samopas niejako pod nogami dorosłych. Następny rozdział. Spowiedź. Co mówiły dusze czyśćcowe na temat sakramentu pojednania, jeśli ten temat się pojawił? Tak. Tak, dusze wspominały o nim. Przeżywają wielki smutek z powodu współczesnego braku popularności tego sakramentu i jego zaniedbania. Jest on tak wielkim darem od Boga, że tylko szatan życzyłby sobie, by go zniszczyć. Powtórzę się, ale mam obawy, że w dużej mierze szatan odniósł na tym polu sukces.
Spowiedź, jak powinno się nazywać ten sakrament, jest darem. Mając ten dar, powinniśmy być pełni radości, a nie, jak sobie życzy tego szatan, traktować go jak coś, czego powinniśmy się w jakikolwiek sposób obawiać. Nie trzeba się martwić. Nie ma takiego grzechu do wyznania, o którym kapłan jeszcze nie słyszał. Dobry kapłan ma pełną świadomość, że on z całą swoją wiedzą i doświadczeniem jest o wiele większym grzesznikiem od ciebie. Chwila, gdy powierzamy Jezusowi nasze zranienia i słabości, to wielka radość dla Jezusa i każdego innego ducha z nieba. Dusze czyśćcowe mówiły mi, że nie byłoby sześćdziesiąt procent depresji na świecie, gdyby ludzie korzystali z wielkiego daru tego sakramentu. Znowu się powtórzę, ale wielu lekarzy, firm farmaceutycznych i agencji zbankrutowałoby, gdyby każdy chodził regularnie do spowiedzi. Nasz Pan jest w stanie uratować i uzdrowić każdego, według swojej woli, jeśli tylko ludzie by go o to prosili. Matka Bożka, Boska mówiła chyba w Medjugorje, że comiesięczna spowiedź uzdrowiłaby Zachód. Spowiedź jest sakramentem niezrozumianym. Większość ludzi nie ma trudności, by odróżnić dobro od zła, ale sprawa się komplikuje, gdy rozeznanie dotyczy różnicy między czymś dobrym a czymś lepszym. Spowiedź nie jest tylko po to, byśmy wyznali, że obrabowaliśmy bank, ponieważ tak naprawdę niewielu z nas rabuje banki. Dla większości z nas spowiedź istnieje po to, abyśmy szukali dróg do stania się lepszymi w oczach Boga. Co się zdarzyło w czasie ostatniego miesiąca? Co mogłem uczynić w sposób bardziej święty? To takie pytania powinniśmy sobie zadawać. Rzucam to wyzwanie każdemu, aby kiedyś mógł stwierdzić, że w danym miesiącu uczynił wszystko tak, jak zrobiłby to Jezus. Pokora jest źródłem największych łask. Jezus obdarza największymi darami tych o skromnym sercu. Spowiedź za każdym razem przypomina nam o pokorze, której On sobie życzy, aby móc obdarzyć nas ogromnymi darami. Jakby pani odpowiedziała tym licznym wiernym, którzy utrzymują w całej szerokości, że nie potrzebują kapłana, aby pójść do spowiedzi, że nie potrzebują wszystkiego mówić innej osobie, ale mogą wyznać wszystko bezpośrednio Bogu.
Jeśli taka logika byłaby prawdziwa, psychiatrzy i psychologowie nie mieliby takiego wzięcia. Zarówno najbystrzejsi, jak i najbardziej prości ludzie mogliby chodzić do tego samego kapłana i obaj byliby podobnie zadziwieni owocami i łaskami płynącymi z tego jakże krótkiego i darmowego spotkania z Jezusem. Każda istota ludzka ma taką samą potrzebę, by wyznać winę. A te wszystkie długotrwałe, rozwleczone i drogie terapie oraz spotkania grupowe nie byłyby w żaden sposób konieczne, jeśli tylko ludzie poszliby do Jezusa. Ponadto największe łaski nie pochodzą z terapii, nie pochodzą od lekarzy albo świeckich. Pochodzą od Jezusa. I tylko od Jezusa. Ludzie tak łatwo dają się sami siebie oszukiwać. Czy nie myśli Pan, że ten, który od początku obdarzył nas życiem, jest również w stanie dać nam o wiele więcej niż czczą gadaninę pod tytułem Jak sobie radzić w wykonaniu większości psychologów? Bóg z nimi. Większość z nich nie ma odwagi, by skonfrontować się z rzeczywistością grzechu. Jakże więc mogliby skonfrontować się z rzeczywistością przebaczenia? Muszą żyć z kolejnych wizyt, a nasze niechodzenie do spowiedzi gwarantuje im następny duży samochód. Ich biznes kwitnie z powodu naszych grzechów, a przecież Jezus umarł, aby pokonać je i zmazać je na wieki wieków. A co pani odpowie, gdy ktoś wysunie argument, że Jezus nigdy nie nauczał o tym, iż trzeba chodzić wyznawać grzechy do konfesjonału? To prawda. Więc sugeruję, aby wyznali grzechy kapłanowi na głos, w obecności innych. Chodzi o to, że trzeba wyznać grzechy na głos. Jezus mówił, pokutujcie. Dzięki temu słowu zmazuje grzechy i dopiero w tym momencie szatan traci dostęp do wiedzy o tych grzechach. Nie może już się chwycić tego konkretnego grzechu lub zaatakować człowieka przez to słabe lub uszkodzone ogniwo na linii Bóg-człowiek. Ale to kapłan jest w konfesjonale, a nie Jezus. Czy ma pan co do tego absolutną pewność? Pewna babcia we Włoszech zapragnęła zaprowadzić swojego ośmioletniego wnuczka na pierwszą spowiedź do ojca Pio. Gdy przybyła do jego kościoła, była ze zrozumiałych powodów podekscytowana. Chłopiec poszedł do spowiedzi i wrócił cały promienny. Babcia wiedziała, jak wygląda ojciec Pio. Był nieduży, okrągły, łysiejący, z bardzo ciemnymi oczami i w tamtym czasie miał około sześćdziesięciu pięciu lat.
Mimo to babcia postanowiła zapytać wnuczka: powiedz mi, jak on wyglądał? Chłopiec odpowiedział spokojnie i szczegółowo. Ach, był wysoki i postawny, z orzechowymi oczami, miał długie brązowe włosy i miał około trzydziestu lat. Pani żartuje? Nie. Takie rzeczy się zdarzają w miejscach świętych i pełnych modlitwy. Pozwolę pani przedstawić sytuację hipotetyczną i zadać wynikające z niej pytania. Przypuśćmy, że mamy dwie rodziny. Obie żyją w sposób rozsądny i cieszą się zdrowiem. Jedna rodzina chodzi do spowiedzi dość regularnie, a druga nie. Czy wynikną z tego jakieś różnice widoczne u dzieci czy wnuków? A jeśli tak, to jakiego typu będą to różnice? Pierwsza rodzina zapewni sobie zdrową podstawę, aby z pokolenia na pokolenie być coraz bliżej Jezusa. Natomiast druga rodzina będzie coraz bardziej obciążona licznymi ciężarami, których by nie było, gdyby ich przodkowie chodzili regularnie do spowiedzi. Te ciężary to będą zarówno choroby, jak i słabości, których dałoby się uniknąć. Zrównoważone i pełne pokory nastawienie pierwszej rodziny objawi się w sile i radości ich potomków, podczas gdy tamci, pochodzący z drugiej rodziny, będą o wiele bardziej narażeni na ataki szatana. Czyli jest pani zdania, że ludzie, którym się stale przypomina o ich grzechach, grzesznej kondycji, są w ostatecznym rozrachunku zdrowsi niż ci, którzy nie mają takiej świadomości? Tak. Dzięki pokorze wypływającej ze spowiedzi, modlitwy i wiernej miłości do Boga, która z nich pochodzi. Siła i równowaga wzrastają tak bardzo, że w efekcie mamy zdrowszych ludzi. Zdrowszych emocjonalnie, psychicznie i fizycznie. Ma to potem również przełożenie na dalsze pokolenia. Czyli przez miłość, modlitwę i spowiedź jesteśmy w stanie zagwarantować naszym dzieciom, wnukom i prawnukom lepsze zdrowie? Tak, dokładnie tak. Dzisiejsza medycyna zanadto ogranicza się do naprawiania szkód. Gdyby dobrzy współcześni lekarze ze wszystkich dziedzin skoncentrowali swój czas i energię na prewencji i takiej prewencji, jakiej wymaga dziesięć przykazań, świat cierpiałby na ułamek tych chorób, na które cierpi obecnie. Taka medycyna prewencyjna nic nie kosztuje, a ponadto uświadamia nam ogromną miłość Boga względem człowieka.
To nie żadna boska gierka. Bóg raduje się, gdy mamy pokój w sercu i płynącą z niego radość. On nie pragnie niczego innego, jak widzieć nas szczęśliwych, wolnych i zdrowych. Czy mogłaby więc pani wyjaśnić rolę skruchy i pokuty w momencie śmierci? Dobra spowiedź w duchu szczerej skruchy, odbyta w całkowitej szczerości, wymazuje naszą winę. Ale nadal musimy za tę winę zadośćuczynić. Człowiek jeszcze nie uwalnia się całkowicie od tych grzechów. Ponadto, aby uzyskać całkowite rozgrzeszenie, dusza musi być wolna od jakichkolwiek nałogów. Tak więc jeśli, dajmy na to, umiera matka kilkorga małych dzieci, musi ona oddać wszystko do takiego stopnia, aby móc szczerze powiedzieć: Boże, daję Ci wszystko, niech tylko spełni się Twoja wola. To może być bardzo trudne, bardzo trudne. Uwolnienie polegające na spłaceniu każdego grosza, jak mówi Jezus w Piśmie Świętym, jest czymś, co dokonuje się między Bogiem a nami, między nami a bliźnimi. W dodatkowym zadośćuczynieniu i wolności od wszelkich nałogów z wyjątkiem przywiązania do samego Boga. Czy aby całkowicie uwolnić się od wszystkich grzechów, trzeba oprzeć się na trzech filarach, tak? Tak. Najpierw jest warunek zadośćuczynienia Bogu, potem osobie, którą zraniliśmy. To zawsze jest powiązane z ranieniem siebie samego. W końcu zadośćuczynienie w formie modlitwy i dobrych uczynków. Grzech nie tylko musi być zmazany, ale również musimy za niego wynagrodzić. Czy osoby nie będące katolikami lub chrześcijanami również powinny chodzić do spowiedzi? Tak. Żaden dobry kapłan pragnący spełnić wolę Jezusa nigdy nie odeśle nikogo z kwitkiem. Ale jeśli jednak tak by się zdarzyło, radziłabym tej osobie rozejrzeć się jeszcze i pomodlić za tego kapłana, który ją odesłał. Niezależnie od tego, kim jest penitent, jak został wychowany lub skąd pochodzi, potrzebuje on tylko wyrazić głęboki żal za wszystko, co źle uczynił. Wkrótce ten penitent znajdzie kapłana według woli Jezusa. Mogę go o tym zapewnić. Chociaż osoby nie będące katolikami nie mogą przystępować do sakramentu pokuty, pójście do nieformalnej spowiedzi bardzo pomoże ich duszom. Ręczę za to, że nawet jeśli osoby nie będące katolikami tak uczynią, łaski spływające od Boga będą przeobfite.
Koniec części trzynastej. Dziękuję ślicznie, kochani, za uwagę. Niech Bóg Wam błogosławi, obdarza radością, łaskami i zawsze przychodzi Wam na pomoc. Pamiętajmy, że Bóg jest Ojcem najlepszym. Jest Bogiem radości, nie smutku. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.